Modlitwa o pomoc do świętej Matki Teresy z Kalkuty. Święta Matko Tereso, Ty, która w najuboższych i najbardziej samotnych rozpoznawałaś oblicze cierpiącego Chrystusa, uproś mi u Boga łaskę, o którą dziś pokornie proszę. Ty, która niosłaś światło nadziei tam, gdzie panował smutek i zagubienie, spojrzyj na moje troski i potrzeby. Wyproś mi siłę, bym potrafił ufać Bogu nawet wtedy, gdy droga przede mną wydaje się ciemna. Święta Matko Tereso, naucz mnie miłości prostej, cierpliwej i wiernej, która nie szuka siebie, lecz służy innym. Otocz mnie swoją opieką i prowadź ku pokoju serca, aby wola Boża mogła wypełnić się w moim życiu. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do świętej Matki Teresy z Kalkuty słowami: Matko Tereso, proszę o pomoc. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.